W Katowicach przy ulicy Krzywej cztery otwarte zostało Muzeum Historii Gitary. Dzięki dwóm panom.
Tomasz Cierpisz?
Leszek Kwaśniewicz.
Zebraliście tu bardzo dużo instrumentów różnego rodzaju. Chordofony to się nazywa inaczej, tak?
To się nazywa szyjkowe chordofony szarpane.
Bardzo długa nazwa, ja wolę krótko, gitara.
Gitara, tak, no większość ludzi widząc jakikolwiek instrument ze strunami, nawet kontrabas, mówi o, jaka to jest gitara.
Duża.
I właśnie dlatego,
Chyba że to nie jest gitara, wtedy mówi mandolina lub bałałajka.
tak, właśnie takie trzy terminy główne są. No i właśnie między innymi po to powstało to muzeum, żeby uświadomić, że nie tylko gitara, ale to, co przed nią się inaczej nazywało, inaczej brzmiało, miało inny kształt, inny kolor, inny materiał, inny strój i jeszcze można by dodać kilkanaście cech.
Skąd się wziął pomysł, że postanowiliście otworzyć Muzeum Historii Gitary?
Pomysł się wziął jakby z pewnego nadmiaru, to znaczy w pewnym momencie nadmiar instrumentów zbieranych i odnawianych, poddanych renowacji wspólnie z Leszkiem był po prostu za duży i w pewnym momencie stwierdziłem, że zadzwonię do Leszka i zrobimy razem muzeum, bo ponieważ to, tą pasję trzeba w jakiś tam sposób uzewnętrznić.
Który z tych instrumentów cenicie najbardziej?
Trudno powiedzieć, nie ma tutaj specjalnie cennych czy zabytkowych instrumentów. Może nam się podobać bardziej lub mniej brzmienie, bardziej lub mniej wygląd, bardziej lub mniej ułożenie instrumentu do ciała, bo też takie cechy mają te instrumenty, że niektóre lepiej leżą, na niektórych się lepiej gra. Czy ja wiem?
Trudno powiedzieć, dlatego że każdy z nich w pewien sposób jest ciekawy. Albo historia jest ciekawa, albo dźwięk jest ciekawy, albo jakaś cecha budowy jest ciekawa, albo jakaś historia jego powstania i różne perypetie z tym związane. Tutaj nie ma jednego, jednej płaszczyzny lubienia. W zasadzie tutaj jest bardzo wiele instrumentów, które lubi się z różnych bardzo przyczyn. Jeśli chodzi o grę na przykład, to najbardziej lubię ruan chiński. Coś przemiłego w brzmieniu i jeżeli mam na czymś sobie, nie wiem, poleczyć handrę, to, to koniecznie na tym, prawda? No to...
A gra pan? Gra na tym?
Tak, na ruanie, to znaczy na większości tych instrumentów staramy się grać. O właśnie, to jest ruan. To jest, to jest, to jest zong ruan, to jest ruan tenorowy.
Bardzo długie wybrzmienie ma.
Prosto z Pekinu, tak.
No, ciekawe, ciepłe takie brzmienie.
Stosunkowo nowe.
Cieplutkie, bardzo, bardzo, bardzo jazzowe, bardzo, bardzo fajna gitara jazzowa w sumie tak na dobrą. Bardzo fajny strój też, ma łatwy do grania.
Posłuchajmy może.
Nie, może Tomek zagra.
To jest czterostrunowy instrument, no ale trzeba poświęcić trochę czasu.
Znaczy, te wszystkie, wszystkie lutniowe instrumenty do pewnego stopnia są też podobne, także jeżeli się gra na jednym, to po stosunkowo niewielkim czasie można coś tam sobie wybrzdąkać. To nie jest kwestia bardzo skomplikowana. Są instrumenty zupełnie inne. Rzeczywiście niektóre dalekowschodnie instrumenty są dla nas trudne, bo mają zupełnie inną skalę, zupełnie inne dźwięki, takie, które w europejskich skalach nie istnieją. Wtedy rzecz się nieco robi trudniejsza, ponieważ trudno do czegoś nawiązać. Ale znakomita większość z tych sześćdziesięciu już tutaj instrumentów, bo tyle tutaj jest, a to jest mniej więcej trzydzieści procent możliwej kolekcji, bo około dwustu tego typu instrumentów różnych jest na świecie, no to na większości z nich jednak, jednak można sobie dość skutecznie coś zagrać.
Czyli będziecie dalej rozwijać to muzeum, ściągać skąd się da inne instrumenty, których tutaj nie macie.
Oczywiście, brakujące sto czterdzieści, no plus czeka nas jeszcze na naprawa paru, ale chyba większość gra i nawet jest nastrojona.
Tak, w tej chwili około czterdziestu ośmiu instrumentów jest grających w, w kolekcji i dwanaście czeka na, na albo naprawę, albo na renowację. W różnym stopniu są zniszczone.
Ale to sami naprawiacie? Bawicie się lutników?
W lutników bawimy się, tak, tak, sami naprawiamy. No, to, to był też powód, bo była chęć ratowania instrumentów. Myśmy kupili parę instrumentów, które nie grały i prawdopodobnie skończyłyby w kominku w najlepszym razie, eleganckim.
Jaki to jest instrument?
Mandocello.
To jest też taka bardzo duża frajda z, z kolekcjonowania tych instrumentów, dlatego że bardzo wiele osób nie zdaje sobie jakby sprawy z ich wartości muzycznej. To znaczy bardzo wiele instrumentów kupionych rzeczywiście za grosze, jako mandoliny, bałałajki, wykonane z litego drewna, bardzo porządnie, z ogromnymi zdobieniami. No gdyby kupić taką gitarę na przykład wykonaną według takiej samej analogicznej specyfikacji, trzeba byłoby wydać naprawdę mnóstwo pieniędzy, pół samochodu, jak to mówię. Natomiast tutaj zbierając tego typu instrumenty można mieć kontakt z czymś naprawdę pięknym i, i dostępnym, dlatego że, że większość tych instrumentów została kupiona po bardzo, bardzo niewielkich cenach i w sumie dalej jest, jest, jest finansowo niespecjalnie cenna. Bardziej cenna jest i jako, jako historia, jako ekspozycja, jako coś ciekawego do pokazania.
Kto przyjdzie, to będzie miał okazję poznać tą historię instrumentu, tym bardziej, że w sklepach muzycznych można spotkać standardowe gitary, mandoliny czy ukulele, a tutaj są bardzo zróżnicowane w ogóle wyglądem.
Tak, ale Myśmy tutaj poprawili brzmienie przynajmniej pięćdziesiąt procent tych instrumentów. Da się na nie grać. No więc może już czas, żeby inne brzmienia też się odezwały w nagraniach takich instrumentów. Może ktoś się zachęci, będzie chciał na tym instrumencie dograć jakiś fragment melodii.
Może przyjść tutaj i ewentualnie skorzystać z tego, tak?
Oczywiście. Tak, no widzi pan, tu jest miejsce specjalne i jest dosyć akustyka taka miła, tak.
Miła. Nawet gorzej instru- brzmiące instrumenty tutaj fajnie brzmią. Jest jeszcze jedna sprawa, to znaczy ktoś kiedyś mi w tym muzeum już przy, przy, przy takich pierwszych wizytach zadał pytanie, czy na którymś z tych instrumentów się w ogóle dzisiaj gra? No, nasza odpowiedź jest taka, poza dwoma instrumentami, które są bardziej związane z muzyką dawną, to na każdym z nich się gra, to znaczy to etnicznie są używane wszystkie te instrumenty. To nam się wydaje, że gitara jest taka jedyna jedyna i najbardziej popularna. No, te wszystkie, każdy z tych instrumentów ma swoich wirtuozów, na każdym się gra i to też jest ciekawa sprawa. To nam, nam, myśmy w jakiś pewien sposób naszą muzykę ludową traktujemy jako coś nieciekawego, gorszego, czy też prawie otoczona jest jakimś rodzajem wstydu, podczas gdy naprawdę na świecie duma ze swojej ludowej muzyki jest, jest wszędzie znacznie bardziej i lepiej wybudowana. Ja mam nadzieję, że to się w jakiś sposób w Polsce zmieni.
Proszę mi powiedzieć, kiedy można zwiedzać to muzeum?
Są dwie wersje. Jedna wersja telefoniczna, podany jest numer telefonu, pod który można zadzwonić, umówić się i wtedy najlepiej jak to się umówią jakieś tam os- parę osób, żeby można im poświęcić więcej czasu.
Druga opcja jest taka, że będziemy starali się też w miarę możliwości utrzymywać stałe godziny otwarcia między wtorkiem a niedzielą o między szesnastą do dwudziestej. Natomiast jeżeli jest zamknięte, to, to jest informacja o telefonie i, i to będzie troszeczkę też zależało od rozwoju sytuacji i od, i od, i od ruchu, no bo z jednej strony musi być otwarte po to, żeby ktoś mógł przyjść, a z drugiej strony no, trzeba też brać, pra-, praktyka też wykaże, w jaki sposób to...
Praktyka też wykaże, ta...
Można w internecie was znaleźć i tam są kontakty
A to tak.
Tam będzie aktualizacja.
ewentualnie i także można tylko życzyć dalszego rozwoju tej instytucji, jaką jest Muzeum Historii Gitary. I dziękuję wam za to, że stworzyliście coś pięknego. A rozmawiałem z panami.
Tomasz Cierpisz.
Leszek Kwaśniewicz.
Dziękuję.